Siemano, z tej strony Blow i dzisiaj ze mną Mandzio, to kolejny odcinek Blow vs Mandzio. Trzymaj, Mandzio, butelkę z expem.
Dzięki.
Dobra, ja sobie sam wykorzystam.
Nie wiem, co mnie walnęło swoją drogą. Czy twoja butelka z expem?
To byłem ja, ale... Tak naprawdę to na serwerze jest szpieg, który mi pomaga, ale to o tym jeszcze nie wiesz, ale później się dowiesz.
Nie.
Dobra, nieważne. To jest kolejny odcinek Blow vs Mandzio i bardzo dużo się zmieniło. Może opowiem na początku co. Na początku pewnie widzieliście montaż taki króciutki. Taki króciutki montażyk, gdzie kradłem krowy od Mandzia i byłoby wszystko ok. Gdyby nie to, że na drugi dzień, bo ja to wrzuciłem na Facebooka, więc zapraszam też tam, facebook.com/minecraftblow i się później budzę, wchodzę na serwer, patrzę, podchodzę skrzynkę i takie krowy rar.
<laughs>
Otwieram, a tutaj 3 mięska i 3 ledery i takie, i nie ma...
Tak, moi widzowie wiedzą dokładnie, o co chodzi, bo ja sobie to wstawiłem na początek do siebie.
Dokładnie, dokładnie. I nie ma tych krówek i mam takie... No, poza tym zrobiłem enchanting table. Powiem wam tak, nagrałem to, jak to robiłem, ale niestety Mandzio o tutaj mnie zrzucił i tak się na niego wkurzyłem, że wyszedłem z serwera, bo...
Chyba to jest pierwszy raz, kiedy z powodu tego, że strzeliłem w Blowa, on się rzeczywiście wkurzył.
No, to miałem tak, wyszedłem po prostu z TeamSpeak'a, powiedziałem ja pier... i wyszedłem. Poważnie, bo tak to nie denerwuję się aż tak, ale to było po prostu masakryczne.
Ale to był najlepszy strzał, jaki zrobiłem.
Może wstaw go albo coś, jak o ile nie usunąłeś materiału.
<laughs> Nie usunąłem materiału, wstawię go.
Wstaw ten fragment. Ale nie wstawiaj mojego w kurwa, naprawdę, bo to była taka załamka, że takie.
<laughs> Nie, bo ja już wywaliłem dźwięk. To była taka cisza. To była po prostu taka nagła cisza.
No, takie ja pierdolę. Tam siedziałem w miejscu przez 3 minuty i tak myślałem, co ja mam zrobić.
Co ja robię ze swoim życiem?
Okej. No, myślałem, z kim ja nagrywam. Takie, jest, co ja robię, z kim ja nagrywam. I ogólnie mam enchantingi na tych wszystkich rzeczach, bo troszkę przeekspiłem, dlatego zresztą nie było wczoraj odcinka, tylko dzisiaj dopiero jest. Ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Tak.
Ja też.
Ciekawe, czy nam się w ogóle na piątek to uda wrzucić, to jest ciekawe. Bo co tu zginęło?
Co zginęło?
Nieważne. Ogólnie Mandzio mówi, że coś jest w netherze. Jestem tego ciekaw. Fuck!
Co zblało?
Lagowało mnie, bo mnie z wodę uderzyłeś. I co tutaj, Mandzio, będzie?
W neterze?
Mandzio.
A co, już jesteś w neterze?
No jestem. Jestem w Netherze i powiedz mi, co tu będzie.
No, Blow, ja nie wiem, gdzie ty jesteś w tym neterze, bo ja również jestem w neterze, żeby ci to pokazać. Pewnie gdzieś...
A wiesz, że my jesteśmy 5000 klocków albo więcej dalej od siebie, ponieważ zaraz ci powiem dokładniej, aż sprawdzę. Podróżowanie w Netherze jest, to znaczy, że odległość przebyta w Netherze odpowiada ośmiokrotnie dłuższemu odcinkowi w normalnym świecie.
Aha.
Czyli jesteśmy bardzo, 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 bardzo daleko siebie. Albo i nie. Fuck, fuck. To ty mnie tu sprowadziłeś tylko, żeby mnie zabić?
<laughs> Nie sprawdziłeś, co było obok tego portalu. Jeszcze.
A co było?
No w środku tego portalu.
W środku portalu?
Tak, jednak twój plan nie był taki idealny, jak myślałeś wtedy.
Ale jaki plan?
Uprowadzenia tych krów.
What?
Sprawdź, co jest obok mojego tego portalu.
Patrzę, poczekaj, zabieram te rzeczy.
Zbierz...
Ale to jest takie what the fuck? O. Już? Było to o portalu, mojego czy twojego?
Chodź.
What? Jak ty żeś to zrobił niby?
Tajemnica.
Ale ty, nie, ty to znalazłeś, czy to...
Znalazłem. Przyszedłem do Netheru w tamtym odcinku i widzę, że krowa. Siema.
What the...
Dobra, uciekaj.
Aha, bo jedna krowa ci A, bo jedna krowa rzeczywiście ci przeszła do Netheru, pamiętam, pamiętam i... What, jestem u ciebie w tym.
O, uciekaj lepiej.
Nieważne. Dobre, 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 Mandzio.
Gdzie ty jesteś? Ja ci dam.
Słucham? Słucham, Mandzio, słucham, słucham. Au, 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 au. Dobra, dobra, Mandzio, tak chcesz walczyć? Spoko, spoko, spoko. Okej. Teraz możemy się zmierzyć.
Czemu ja tobie nie zadaję w ogóle obrażeń?
Bo mam game moda.
To wyłącz!
Ludzie to widzą.
Ale na poważnie, ja strzelam idealnie w ciebie.
Nie mam game moda, poważnie nie mam game moda.
A ja tobie nie zadaję w ogóle obrażeń.
No nie wiem, może mam, nie wiem, jakiegoś god moda, coś, ale tu nie ma Bukkita nawet. Więc nie mam pojęcia, ale to dobrze. Au! No rzeczywiście, Mandzio.
Dobra, działa.
Rzeczywiście, bo włączyłem szybko game moda, ludzie widzieli, tak. No chodź tu, Mandzio! Fuck, prawie bym spadł, ale ja się nie dam. Nie dam ci się, Mandzio, powiem szczerze. Fuck, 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 fuck. No i rzeczy mi spadły, no nie.
Nie, masz je, nadal.
Okej, przepraszam, Mandzio, za mój krzyk, ale bardzo jest to denerwujące.
Nie spadły ci rzeczy, o co ci chodzi?
Plus. Najbardziej właśnie boję się, że no spadły mi większość.
No ale co ci spadło? No, buty tam masz na górze.
Armory i ten, i łuk, i tego.
No.
I wszystko.
No dobra, no to...
I mam buty, jest.
No, <laughs> dobra, no to ja nie będę korzystał z enchantowanego łuku.
Dzięki, Mandzio. Dzięki. W ogóle daj mi...
Co?
Kurde.
Co mam ci dać? <laughs> Kurde, nie mam w ogóle drewna. To mi drewno ukradł, to pewnie Blow mi ukradł drewno.
Jakby nie to, że te rzeczy mi spadają, to ja bym mógł się bić z tą na norm.
No to ty masz taką malutką, nieogarniętą wyspę, jeju. Trudno, żeby ci nie spadały, skoro ty z każdej strony nie masz poręczy ani nic i w ogóle creeper tam do ciebie przyszedł i...
Dobrze. Au, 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 au.
<laughs> Nie wiem, <laughs> tak.
I wypierdzielił wszystko w powietrze. Aj, god. Wkurzłem creepery.
No, creepery na tej wyspie są okropne. Jeju, mały wybuch, a tyle szkód robi.
No, ja mam tego dosyć, szczerze. W tej serii to po prostu była masakra. Naprawdę. Nie życzę nikomu takich spotkań z creeperami, co ja w tej serii miałem.
Tak, i ogólnie zaplanowaliśmy, żeby wam, jako że bardzo pytacie o tego save'a, zatem tak, nie mamy save'a bezpośrednio takie na dwie różne wyspy i tak dalej. Jeżeli chodzi o to, żeby tak startować, tak jak my startowaliśmy, niestety nie zapisaliśmy z tego save'a.
What?
O co ci chodzi?
No, sorry, ale mi tu wybuchło. Mów, mów dalej.
Ale zaplanowaliśmy, że udostępnimy wam save'a takiego normalnego, na którym już my tutaj wybudowaliśmy wszystko i sobie pograliśmy sami, będziecie mogli sobie tutaj popatrzeć, jak to było.
Dokładnie. Aha, i ogólnie u mnie w odcinku będziecie mieli taki filmik, gdzie Mandzio tańczy Harlem Shake, ponieważ zdobyłem to nagranie i pod koniec to wszystko jest, tam Mandzio tańczy i Mandzio, już nie ukrywaj, wszyscy widzieli.
What?
No i tyle, tyle.
Nie, nie.
Mandzio tam ze znajomymi sobie tańczy, więc już wszystko się wydało, co Mandzio robi poza odcinkami. Tańczy Harlem Shake. No spoko, Mandzio, ja nic do tego nie mam.
No dobrze, ja sam sobie to zobaczę. W ogóle Harlem Shake, co to w ogóle jest swoją drogą?
To jest taki taniec, który jest, nie wiem, ogromnym memem, szczerze mówiąc. Taki był,
Na ile? Na miesiąc memem? Na 2 miesiące? Czy dłużej się to utrzyma?
nie wiem naprawdę. Ale mnóstwo tych nagrań jest. Facebook to...
Ja słyszałem taki skrót, Harlem Shake, czyli wymówka, żeby zrobić siebie idiotę na 30 sekund.
No.
I w zasadzie jak widziałem większość tych nagrań, to się to zgadza.
Mandzio, ty to nagrałeś.
Wiesz co, to ty masz jakieś tutaj dziwne lewe nagrania, nie ja.
What level dostałem je od dobrego źródła, już nie będę mówił kogo tutaj, ponieważ jak wsypię tą osobę, to później będzie koniec znajomości twojej z nią, więc tu cicho już będę, ale no cóż.
Dostałem je od źródła...
Aj, Mandzio, że nie chcesz się przyznać, że tańczyłeś Harlem Shake, to jest najgorsze.
Czekaj, gdzie ty w ogóle polazłeś?
Jestem na wyspie? A gdzie miałem być?
Cholero, jesteś niewidzialny.
What? Ja ciebie <laughs> też nie widzę, wiesz o tym. A gdzie ty jesteś?
Dobra, robimy reconnect na 3-4 wspólny.
Dobra.
3, 5, 18, 9.
Miało być 3-4, Mandzio. Ale nic nie mówię.
<laughs>
Miało być 3-4, ale zrobiło się 18, 20, 27, 200, 500 i w ogóle.
O, widzę cię. Proszę, Blow, specjalnie dla ciebie nie mam zenchatowanego łuku, nawet zbroję ci zdejmę, patrz.
O, no i pięknie.
Au! Nie wierzysz w to, że nie masz enchantowanego łuku, ale tu już nie będę nic sugerował.
Nie mam zenchantowanego uchu. Uchu. <laughs>
Uhu.
No, blow, blow. No pokaż się, jeju.
A czemu mam ci się pokazywać, co? Tęsknisz, tęsknisz za mną, nie?
Tak, tęsknię za strzelaniem w ciebie.
A tak to wredne,
Dobra, ja zaraz pójdę tutaj do mojego takiego
<laughs> Wiem, Mandzio, gdzie pójdziesz, wiem, wiem, wiem.
ulubionego miejsca, gdzie mogę strzelać. I blow jest słaby. A nie, to wszędzie. To nie tylko w tym miejscu.
Oho, ho, ho. Fuck! Fuck, fuck, fuck. Nawet nie, dobrze, że nie, jeśli mam serduszek.
Pół, jedno.
Bardzo dobrze. O, miałem już jedno.
<laughs> Kurde, gdybym strzelał z enchantowanego łuku, chociażby na ten jeden punch chociażby, to wtedy by ciebie odepchnęło i byś stracił pół serduszka z upadku.
Okej, trafiłem!
Jak tam twoje zenchantowane buciki? Pomagają ci?
O!
Bo chyba nie za bardzo.
O! Fuck. Moje łóżko zostało zniszczone i muszę od nowa. Oh god, oh god, oh god.
Jeżeli chodzi o licznik śmierci, słuchajcie.
Właśnie miałem to samo powiedzieć, że u Mandzia będzie, więc wiecie.
<laughs> Ja chciałem powiedzieć, że zanim tutaj Blow zacznie cokolwiek mówić, licznik śmierci zachorował na bardzo poważną chorobę. Obawiamy się, że niestety będzie musiał wyjechać do sanatorium na bardzo długą rehabilitację, zatem obecnie będziemy go przemęczać, dlatego
A tak poważnie to licznik śmierci się sprzedał.
licznik śmierci się sprzedał, nikt go nie chce już znać, słuchajcie, tak naprawdę. Dlatego widzowie piszą licznik śmierci w komentarzach, ponieważ już na filmiku on nie chce, on z nikim nie występuje, ponieważ za bardzo...
<laughs> Przynajmniej będzie w komentarzach, jak napiszecie. Tak, taki będzie mieć plus, więc poczujmy magię licznika śmierci i wiecie.
Tak, to... <laughs> Tak, bo licznik śmierci zaczął występować teraz tylko u sławnych youtuberów. Całą resztę olał. Bardzo nieładnie się zachował.
Coś bym tu powiedział, ale nic nie powiem.
<laughs> Czekaj, czekaj. O!
Jest! Trafiłem go! Chciałem cię choć raz zabić, wiesz, w tej <laughs> serii, bo chyba ani razu mi się nie udało cię zabić, to jest najgorsze.
No, słabo.
Au. Au, jakie mam lagi. Fuck, fuck, fuck. Wiesz, ile miałem HP?
Jedno, pół.
Pół.
Ty cały czas na te pół serduszka ciśniesz.
<laughs> To nie masz wcale. No, i to jest piękne.
Nie, to nie jest piękne blow. To jest kurna oszukiwanie i to jest okropne oszukiwanie.
What?
Oho!
Jakie mam lagi, Mandzio!
Jakie to było kombo! Strzeliłem w powietrzu i zeskoczyłem na dół.
Wow, Mandzio, ty to masz skilla. Ty to masz skilla, chłopaku.
Poczekaj.
Nie no, ogólnie ty to fajny chłopak jesteś.
Ja ci zaraz dam tego. O ty kurde, co to jest?
Czemu ja mam takie lagi?
Nie mam tego pojęcia, ale słaby jesteś.
Au! Au. Ale wszystko mi spadło.
Wszystko wina lagów, tak, zwalaj na lagi.
Świetnie.
<laughs> Nie umiesz strzelać, zwalaj na lagi, dobra.
Mandzio, może teraz na miecze?
Dobrze. Okej.
Ale dawaj na kamienne, tylko kamienne miecze, co?
Dobrze. Dobrze.
Tutaj muszę sobie tutaj stworzyć game moda.
Dobrze.
Gdzie jest miecz kamienny?
Lol.
Aha, tu.
Game modów się używa.
Dobra, Mandzio, cicho bądź.
Game modów się używa.
Cichutko.
Nieładnie.
Chodź tu, Mandzio.
Chodź ty na górę lepiej.
Już zrobimy jakąś arenę ogólnie.
Ojeju, barany są.
Albo na tym, o tutaj dawaj, będziemy grać. Tutaj, tu będzie dobrze.
Ja mam tam u siebie arenę, jak chcesz. Chyba że wolisz tutaj.
Dawaj, Mandzio.
Czekaj, pół serduszka jeszcze, dobra.
Cool.
Walnąłeś mnie jako pierwszy, fuck. To na kamienne miecze nienawidzę.
Dobra, to chodź jeszcze raz. Ogólnie to beczka, bo troszkę źle zrobiłeś, bo mogłeś mnie zrzucić, wiesz o tym, Mandzio.
Nie mogłem ciebie walnąć, bo jeżeli walniesz pierwszy na kamienne miecze, to wtedy tego. Już możesz odepchnąć już całkowicie i tak dalej, wiesz, Blow?
Aha, no też prawda, true.
No, <laughs>
No chodź, Mandzio, chodź.
jakie to było beznadziejne!
Chodź. Czemu? No.
Podbiegłem, żeby cię walnąć, a ty się odsunąłeś o pół kratki i zadowolony.
<laughs>
Dlaczego ty idziesz na taki swój teren w ogóle całkowicie?
No dobra, wcześniej na twoim.
Czy ty tam nie masz...
Tak, mam tu pułapkę z TNT, że staniesz na nią i wszystko.
Tam masz zenchantowany diamentowy miecz swój.
Tak, dokładnie.
No tam na górze.
Tak, no, gdzie?
No tu.
Ale wredny jesteś, widzieliście?
No, ale ja ci mówię na poważnie, jeju! Patrz, o tam jest.
Widzieliście? I jeszcze mówi, że poważnie mówi.
Bo tam jest. No. <laughs> To
Ja się boję, ja bym to okej, jest, rzeczywiście.
to...
Wierzę ci, jednak nie jesteś aż tak wredny.
No, no, no.
Nie no kurczę, szkoda mi cię, Mandzio, chciałem dać ci wygrać, bo jesteś taki no...
No.
Kurczę, no dobra, muszę cię zabić. Jest!
Kurna, nie, nie pokonam cię na te miecze.
Jest, jest, jest! Jedno serduszko!
Jaki oszust, jedno serduszko.
Kurde, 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 ja nie chcę twoich rzeczy! Weź się, weź się, weź się.
Dobra.
Trzymaj, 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 trzymaj.
Koniec. Koniec z tym. Ja nie walczę z tobą na miecze. Ja tutaj się czuję oszukany.
Czemu?
Ja się czuję tutaj oszukany.
Mandzio, dobra, to poczekaj, wezmę sobie łuk.
Wracajmy do łuków. Ja nie umiem walczyć na miecz.
Mandzio przegrał. Przynajmniej go w mieczach zabiję, no i to jest taki plusik.
2 do 50 śmierci, nieźle, Blow.
Malutki. Au, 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 jedno serduszko, Mandzio.
Blow, niezły wynik.
Jesteś wredny, wiesz?
Tak?
No nie podchodź! Ale ty wredny.
<laughs>
Kurczę, czemu nie mam set home'a? To jest tak denerwujące.
Nie mam bladego pojęcia. Dobra, słuchaj, Blow, jeżeli chodzi o zadania, wykonaliśmy wszystkie.
Tak, jest, jest!
Ja wykonałem je pierwsze. Przykro mi to mówić.
Gratuluję.
Zatem...
Więc no, nie będę ukrywał, Mandzio, wygrałeś to, udało się.
Jest!
Cóż, może kolejną mapkę mi się uda wygrać.
Właśnie.
Każdą się tak oszukuję.
I teraz jest takie pytanie do widzów.
Właśnie, Mandzio powiedział, że już nie będzie kontynuacji, bo on nie chce ze mną współpracować. Tak ja to odniosłem takie wrażenie, bo pytam Mandzia, Mandzio, to co, kiedy kontynuacja, Mandzio? No nie wiem, nie. Ale takie, okej.
Kontynuacja będzie wtedy, kiedy albo dostaniemy bardzo dobry pomysł od widzów, albo po prostu...
A czemu ty czekasz na pomysły widzów? Nie, nie wymyślisz czegoś kreatywnego, nie taki youtuber. Jak tak można?
Nie wiem, ja wymyśliłem całą intencję tej serii.
Wiem, wiem, wiem.
Zatem siema. Elo. No, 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 no. Wyjdź, Blow, ze swojej norki.
Wiesz, jakbyś mnie zaatakował wtedy, to bym zginął, ale okej.
Nie wiem, ja się umiem tylko strzelać w tych Minecraftach.
A, czemu ja mam takie lagi?
Nie umiem w ogóle walczyć na miecze.
No zauważyłem, ale ogólnie ja byłem lepszy w turnieju strzeleckim, ponieważ ostatnio był turniej strzelecki i Mandzio strzelił, no.
Ojeju, turniej strzelecki na... Dobra, zróbmy sobie turniej strzelecki.
Okej, dobra, i to byłoby super.
Dobra. Robimy sobie turniej strzelecki u mnie na górze. Proszę, jest idealna tutaj arena przygotowana.
Dobrze, ja już przygotowałem popcorn.
<laughs>
Patrzcie, słuchajcie.
Proszę.
Dobry popcorn.
Tutaj będzie bardzo taki innowacyjny turniej.
Gdzie jesteś?
U mnie na Mobgrinderze.
<laughs>
Będzie niesamowity turniej strzelecki.
Innowacyjny to oczywiście sarkazm u Mandzia. What the fuck, co się tam dzieje, Marta?
Zaraz będzie turniej strzelecki. Zobaczymy, kto tak naprawdę lepiej strzela.
Pustynia.
Najlepsze jest to, że nad tym Mobgrinderem strasznie laguje i ścina troszeczkę, ale to będzie taki, powiedzmy, turniej.
No. To gratuluję, Mandzio, to jest świetny pomysł, żeby tutaj to zbudować. Mhm.
Tak.
No, świetnie, świetnie, naprawdę. Dziękuję ci, Mandzio, że masz takie kreatywne pomysły.
Dziękuję.
Dziękuję.
Możesz postawić pod tymi kamiennymi bloczkami ten glowstone. Fajny.
Nie wiem, jak to się nazywa właśnie, <laughs> to jest najgorsze.
<laughs> Ja też nie. No to dobra, ty postawisz przycisk. Boże, ty postawisz ten glowstone, ja postawię przycisk.
Okej, poczekaj, ja już szukam. Chodzi tutaj o lampkę, a nie glowstone, żeby nie było, bo ludzie się zastanawiają pewnie, o co temu Mandziokowi chodzi.
Tak.
Kurczę.
Turu, turu, turu. Bierzemy dwa drewna. Jak się nazywał w tym?
O, Mandzio.
Albo zrobię to po prostu tak.
Poczekaj, poczekaj, sprawdzę to na mojej Minepedii. O, jest lampa.
Ja całkowicie zapomniałem, jak jest przycisk po angielsku, ale dobra, pominę to. <laughs>
Się tworzy z glowstone'a ją...
A jak jest po angielsku ona po prostu?
Nie wiem!
A przecież tam powinno napisać na Minepedii.
No ale to jest polska Minepedia.
A jak jest tam? A tam jest napisane lampa pewnie po prostu. Zgadłem? Może redstone, tak, redstone lamp.
Czekaj.
Okej.
Jest lamp.
Mam.
Okej, mam. Ja pierwszy kładę.
No.
Okej,
<laughs> Zobacz, czy system działa?
i kto... Dobrze? Czy do góry?
Działa.
Ale do góry czy tak, dobrze jest?
Jest okej.
A może... Dobra. Więc tak, kto ustrzeli więcej celów, ten jest mistrzem. Może z nich zacznie Mandzio. Zobaczymy, jak pójdzie. I będę wiedział, ile mam ustrzelić, żeby być lepszym. Okej, celuję, celuję, celuję. Jeden. Okej. Ale nie, poczekaj, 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 Mandzio, wait, wait, wait.
No, słucham.
Zróbmy tak, żeby było raz, dwa, trzy, cztery, pięć strzał, okej? Do wykorzystania.
No tak.
Tyle, ile jest celów. Dobra, i jeszcze jeden. Wow.
Dzięki.
O no, Mandzio, no, no. Dobra, więc teraz...
Zaraz się okaże, że będzie 5 do 5 i... <laughs>
No to wtedy jakiś trudniejszy zrobimy.
Tak, wtedy będą przeszkody. <laughs>
No, o. Dobra, arrow, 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 arrow.
Zobaczymy.
Dobrze, to leci. 0, 5, dobra, pierwsza.
Ja bym spudłował to pierwszej trafi, całą resztę to byłby fail.
Okej.
Dobra, 2 na 5.
Okej. W ogóle kurczę, mam takie lagi tutaj, Mandzio.
<gasps> Dum, dum, dum. <laughs>
Jestem wkurzony na siebie. Dobra. Mandzio, udało ci się, ale dobra, daj jeszcze, chodź jeszcze raz, okej?
Dobrze. Co, chcesz jakieś trudniejsze zrobić?
Jeszcze raz. Zobaczymy.
Czy coś?
No, moglibyśmy coś wykombinować trudniejszego.
Dobra, to dawaj nowe.
Może z wykorzystaniem mechanizmów z redstone'a, że pistony się wysuwają i wtedy musisz strzelać.
<laughs> Że co? Nie, to ogólnie...
<laughs> Sorry, moja wizja jest...
To jest bardzo...
To był żart oczywiście, my się nie znamy na redstone'ie.
To jest dobry pomysł, ale znając nasze umiejętności redstone'owo jakiekolwiek, <laughs> pamiętasz, że
No, jeden odcinek kwadratowej masakry pod tytułem Pułapki w Netherze. Jezu, masakra.
to wszystko tłumaczy.
No. Pamiętam jaki tam był hejt, ale dużo osób ten odcinek obejrzało, co było dziwne, ale spoko.
Kwadratowa masakra.
To ma być, okej, dobra, nie. No ale nie każdy odcinek jest oglądany Kwadratowej Masakry. Ten akurat był tak właśnie jeden z większych odcinków. Co ma
Mhm, rozumiem. Oj, Blowa coś chyba ścięło. Zaraz wyczuwam tutaj taktyczne, techniczne cięcie. Zobaczymy, czy tak nastąpi. Dobra, to ja skończę to budować, póki tutaj Blowa ucięło na sekundę. Mam nadzieję, że zaraz wróci, że to nie jest nic poważnego, typu na przykład... Nie mam pomysłu teraz. W zasadzie co mogłoby się zdać życie takiego niespodziewano dziwnego podczas nagrywania odcinka. O, Blow left the game. Dobra, słuchajcie, ja zaraz do was wracam tutaj. Dokończę o to i zaraz jak Blow już wróci, dokończymy ten turniej strzelecki, a następnie chyba już zakończymy ten odcinek, ponieważ nie będzie tutaj za bardzo cokolwiek robić.
tyranie Mandzia, uda ci się i ja dla was widzowie to zrobię i... Fuck, no... Mandzio, kurwa. Jakby co, padł mi internet, więc przepraszam was wszystkich. Ile tu jest sterów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak?
Tak.
Poczekaj, 3, 6, 7. Tak, 7. Dobra, więc ty Mandzio zaczynasz?
Teraz ty nie, teraz ty pierwszy. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej. Okej, Mandzio. Dobra, więc pierwszy. Jest! Jest! Tyle wygrać, tyle wygrać.
<laughs> Pierwszy strzał trafił. Gdzie ty strzeliłeś? O, jak blisko.
Jest! Udało się, dobra.
3 na 7.
Kolejny, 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 kolejny. Jest! Jest, jest, jest. Jak czuję się jak Mandzio.
<laughs> Czemu się dwa włączyły?
Jest! Dwa naraz, dwa naraz! Bo obok dałeś, ale wygrałem życie. Pa Mandzio już wie, Mandzio, nie, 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 Blow, nie, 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 nie ciesz się tak szybko, nie może tak być.
<laughs>
Dobra, to ile mi jeszcze pozostało?
A, tak, zostały ci dwie strzały.
Chyba dwie strzały, nie?
Jest! I uwaga, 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 teraz będzie akcja i... Jest!
Dobra.
We are the champion, my friend.
6 na 7, jeszcze się nie... Ty się nie ciesz zawczasu.
We live for fire.
Jeszcze możesz przegrać. Pięknie. Dobra.
We are the champion. We... Przepraszam, dobra, już się nie wczuwam aż tak.
<gasps> Nie!
Jest! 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 Jest!
Nie.
Jest! Jeszcze raz nie traf, Mandzio, nie traf. Proszę. Nie traf, nie traf, nie traf, nie traf. Tutaj nie trafisz. O, teraz nie trafisz, Mandzio, nie trafisz, nie! Kurde.
Kurde, remis w drugiej rundzie.
Dobra, jeszcze raz.
Robimy ostatnią rundę?
Tak, i będziemy kończyć odcinek.
Dobra, więc...
Tak, w ogóle może chcecie taki pełen odcinek, gdzie będziemy tak się...
Tylko żebyśmy może przygotowali sobie arenę, czy coś w tym stylu i tak dalej. W ogóle można by zrobić taką miniserię, wiecie, takich turniejów strzeleckich, jako teraz to jest jako event, a to mógłby być w ogóle fajny pomysł, żeby zrobić coś takiego.
No, jakąś arenę, jakiś liczby podesłać. No, takie jeszcze lepiej.
To ogólnie to chyba jest pomysł Deltiego, co nie?
No nie wiem.
Coś takiego.
No Delty na serwerze był event na przykład strzelecki dzisiaj, więc było fajnie.
Tak.
Dobra.
Dobra, tyle chyba wystarczy, co nie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej.
Teraz ja zacznę. Słuchaj, mógłbyś zabrać stamtąd dwie strzały, bo ja nie zabrałem po drodze.
Dobrze, Mandziu, już zrobiłem. I teraz może jedno, drugie, trzecie, czwarte. Jezu, jak maszyna to robi.
<laughs> Ciekawe będzie...
I znowu znając, że jak będzie remis, to będzie przypał.
Czułka będzie trzeba zaprosić na to koniecznie. Czułek by nas wszystkich...
Jak będzie remis, to się wkurzę.
Uwaga.
Uwaga. What? What the fuck?
Pokaż! <laughs>
Nie, nie zgadzam się z werdyktem sędziów. Jezu, to się nazywa nie mieć szczęścia.
Co?
Ja nie mogę. No! What the fuck is... Okej, tutaj się jeszcze zgodzę. Okej, tutaj dobrze, dobrze. Ja nie mam tu problemu, ale...
Co? Co? Blow, weź tutaj podleć. Strzała była... O.
Widziałem.
<laughs> Jezu, jakim cudem...
Widziałem. Masakra, dobra. Mandziowi udało się wygrać do dwóch, tak? Do dwóch. Więc to tyle w tym odcinku. To był już ostatni odcinek w tej serii ogólnie.
To w tyle w tym odcinku. Bardziej pompatycznie chyba się tego nie dało zrobić jakoś niesamowicie i tak dalej.
No, albo nie. Nie, Mandzio. Mam lepszy pomysł.
Co? A, taki masz pomysł.
Nie. Ty moją, ja twoją, czy... Chociaż nie, dobra, nie rób tego, bo mapy nie zgraliśmy.
Dobra.
Zatem, nie, proponujemy wam tak.
Oj, nie no mam...
Na rozpoczęcie kolejnego tutaj filmiku z Blowem będzie po prostu wysadzenie tego, jak to będzie wyglądać. Albo nie filmiku, kolejnej serii tego Mandzio vs Blow.
Dokładnie. Tak.
O tak to zrobimy po prostu.
Mhm.
Żebyście mieli jakiś tutaj zachętę, żeby obejrzeć pierwszy odcinek koniecznie.
Mhm. Ogólnie... <laughs> Dokładnie.
<laughs>
A po drugie, żebyście mieli jeszcze taką podwójną zachętę, to z Mandziem planujemy serię taką w stylu BLOW vs Mandzio, ale tak z kilkoma modyfikacjami, takimi, które mogą nam urozmaicić grę.
Tak.
I mam już fajne modyfikacje, które będą nam fajnie urozmaicały grę, jeżeli chodzi o walkę, i to będzie fajne, więc będą nowe bronie.
Tylko że najważniejszym... Ale najważniejsze jest tutaj, że musimy coś wymyślić, żeby to w ogóle urozmaicić, żeby to nie był znowu coś w stylu Skyblocka i tak dalej.
Survival, mhm, tak.
Właśnie trzeba było być to jakoś inaczej. Myśleliśmy tu...
Jeżeli macie propozycje, to możecie pisać komentarze.
Jak nie, to sami coś będziemy musieli wymyśleć po prostu.
My jak, no, dokładnie, dokładnie. Więc bardzo wam dziękuję. I tak już chyba na uwieńczenie serii możecie dać łapkę w górę.
No.
Łapka w górę motywuje. Żartuję.
<laughs>
<laughs> Dobra, to tyle, więc jeszcze raz dzięki i trzymajcie się, cześć!
Pa, pa. Cześć, Blow.
A czemu ja nie mogę się zabić? No.
Cześć! <laughs> O.
No fuck, no nie udało się.
No to do zobaczenia, cześć.